Cześć, to Osti z Kości, szybka wrzutka. Dziś na stole mamy Baron Voodoo, czyli bardzo fajny abstrakcik od Lucky Duck Games. Gra, w której jest naprawdę sporo, sporo móżdżenia, a tak naprawdę jest bajecznie prosta. Kostki te symbolizują dusze, o które walczymy, które próbujemy zebrać na naszą planszetkę, a następnie wysłać do zaświatów, za co dostaniemy punkty, oczywiście zbierając odpowiednie sety. I tak, możemy zbierać te same symbole, ale w różnych kolorach. I tak jak tu widzicie, dostaniemy jeden punkt za parę, 3 za 3, 5 za 4, albo różne symbole, ale w tych samych kolorach, za co też dostaniemy punkty. Na koniec gry dostaniemy też po 3 punkty, jeśli mamy przewagę w danym kolorze. Jeśli będzie remis, to dostaniemy po punkcie jednym. Na dole mamy tor punktacji i w zależności w ile osób gramy, no to taki jest limit. Oczywiście kiedy któryś z graczy dojedzie do tego limitu, czy go przekroczy, do tej mety powiedzmy, to w tym momencie dokończamy rundę, podliczamy punkty, no i wiadomo, kto ma więcej, ten wygrał. Na czym polega gra? Gra to takie warcaby z niezłym bajerem, bo w naszej akcji będziemy przeskakiwać kosteczki i te przeskoczone kosteczki będą tu trafiały na naszą planszetkę. Żeby nie było za łatwo, to możemy aktywować tylko ruch kostkami naszego koloru. Tutaj mam czerwoną ramkę, czyli moje kostki są czerwone. Tomek miał żółtą, czyli gra żółtymi. W naszej turze możemy zacząć od tego, że możemy wykonać akcję specjalną naszego gracza, naszego bohatera. Mamy czterech bohaterów, każdy ma inne akcje. I tutaj na przykład mogę przełożyć kostkę w danym rzędzie na jedno puste pole. Tutaj Tomek może przesuwać do jednej krawędzi wszystkie kosteczki. W grze będziemy mieli też takie znaczniki, takie ptasie czaszki. Za każdym razem, kiedy odrzucimy jedną taką, możemy też wykonać akcję specjalną innego gracza. Oprócz tego za te czaszki też, jeśli odrzucimy dwie, będziemy mogli wykonać jeszcze jedną turę, jeszcze jedną całą akcję, ale to możemy zrobić tylko raz w naszej podstawowej turze. Za te czaszki też będziemy mogli sobie zmieniać to, co mamy na kosteczkach. Ale wracając do akcji, jak wygląda zdobywanie tych dusz. Aktywuję jedną swoją kostkę, no i przeskakuję inną. Mogę ją przeskoczyć, jeśli jest za nią wolne miejsce, albo jest za nią Stos maksymalnie wielkości 2, bo tu jeszcze mogę wskoczyć. Stos 3 to jest maksymalnie wysoki stos. Tam już nie mogę skoczyć żadną kostką. Czyli stąd, wskakując tu, zdobywam białą kostkę, która jest jokerem, jeśli chodzi o kolory do tych zestawów. No oprócz tego aktywuję, jeśli chcę lub nie, zdolność, która ma ta kostka. Ja mogę to zrobić tylko w momencie jej zdobycia. W tym przypadku dostałbym jeden punkt, ale są też takie rzeczy jak zabranie komuś kostki już ze zaświatów, w których to właśnie będziemy przytrzymywać te, za które zapunktowaliśmy i za które później też jeszcze dostajemy punkty, jeśli będziemy mieli przewagę. Możemy zdobyć sobie ochronę, czyli nasz znacznik obracamy na jedną turę na drugą stronę i w tym momencie nikt nie może zabrać naszej kostki, ani nic nam ukraść. Możemy też przerzucić kostkę u nas na jedną stronę, żeby oczywiście nam pasowała do jakiegoś zestawu. Możemy też zdobyć żeton ptasiej czaszki. Możemy także zamienić dwie kostki na różnych dwóch planszetkach. I tak naprawdę to wszystko. Cała gra to jest manewrowanie tymi zdolnościami specjalnymi, zbieranie odpowiednich setów, wykorzystywanie odpowiednio tych kostek. Co ciekawe, jeśli mamy przewagę w białych w tych jokerach w zaświatach, zdobywamy tytułowego barona Voodoo. On wchodzi zamiast naszej postaci i w tym momencie mamy dostęp do wszystkich zdolności, jakie są aktualnie na stole, czyli mogę wykorzystywać zdolność każdego z moich przeciwników, tak długo aż ktoś nie przebije tej wartości i to on nie zdobędzie. Na koniec gry wszystkie kostki, jakie nam zostały, schodzą na dół. Jeśli mogliśmy zapunktować, to wybieramy tylko jeden set, za który zapunktujemy, a następnie sprawdzamy przewagi i to wszystko. Podliczamy punkty, jeśli przekroczymy 20, mamy specjalny żetonik. I tyle. Gierka bajecznie prosta, jeśli chodzi o zasady, bo jeśli chodzi o główkowanie, o kombinacje na planszy, to jest tego naprawdę, naprawdę sporo. Tak jak mówiłem, trzeba dobrze wykorzystywać zdolności specjalne, swoje czy innych, dobrze wykorzystywać czaszki ptaków i dobrze wykorzystywać kosteczki. Także kombinacji co niemiara. Baron Voodoo naprawdę bardzo, bardzo dobry tytuł. Bardzo miło nas zaskoczył. No mam nadzieję, że pojawi się też i u nas w Polsce. A skoro to Lucky Duck, no to są, mam nadzieję, duże szanse na to. Dzięki za uwagę i do kolejnego filmiku. Cześć.